Znowelizowane przepisy ordynacji podatkowej z mocą od 1 stycznia 2019 roku przewidują, że osoby prawne i jednostki organizacyjne, które wypłacają środki finansowe, wypłacają wynagrodzenie tak zwanym promotorom, powinny posiadać taką procedurę. Procedurę, która ma na celu przeciwdziałanie niewywiązywaniu się z obowiązków raportowania schematów podatkowych. Jeżeli patrzymy dosłownie na te przepisy, jeżeli staramy się je czytać dosłownie, to możemy dojść do wniosku na pierwszy rzut oka, że w zasadzie każdy taką procedurę powinien posiadać, pod warunkiem, że spełnia określone kwoty progowe przewidziane właśnie w ordynacji podatkowej. Natomiast Ministerstwo Finansów w swoich objaśnieniach do tego przepisu sprecyzowało, co miał tutaj ustawodawca na myśli i z tych objaśnień dowiadujemy się, że do posiadania takich procedur zobowiązane są w zasadzie podmioty, które mają potencjał doradzania innym podmiotom, na przykład w strukturze kapitałowej. Czyli dosłownie nie jest to jasne do końca, tutaj być może jakaś nowelizacja by się przydała, ale z objaśnień Ministerstwa Finansów wynika, że w zasadzie tylko te podmioty powinny mieć procedurę, które doradzają w jakiś sposób innym podmiotom, na przykład podmiotom ze swojej grupy kapitałowej.